Arsenal w szafie fana to już pewne. Teraz jeszcze wyjąć moją koszulkę tego klubu i poprosić o jeszcze więcej subów z dzwonkami, łapek w górę i komentarze. Dzięki i oglądamy dalej. Arsenal powstał w październiku 1886 roku pod nazwą Dial Square, a założyli go pracownicy zakładów zbrojeniowych Royal Arsenal. Arsenal jest drużyną najdłużej utrzymującą się na najwyższym poziomie rozgrywkowym w Anglii, bo od 1919 roku. Zespół kobiecy Arsenalu jest najbardziej utytułowaną angielską drużyną klubową. Myślisz Arsenal, mówisz The Invincibles. Zwycięstwo w Premier League 2003-04 bez ani jednej porażki i bycie niepokonanym przez 49 spotkań to wciąż rekord angielskiej piłki. 22 lata, tyle trwała era związanego także z tym sukcesem Arsena Wengera. Zagorzali kibice Arsenalu nazywają siebie The Gooners. To zbitka łącząca przezwisko Gunners, kanonierzy, i słowo gun, czyli wariat, świr. 4. I już wiecie, że to też będę musiał poruszyć. Mam na myśli naturalnie złośliwość innych kibiców o to, że Arsenal prawie zawsze, kiedy tylko się da, kończy na czwartej lokacie. Gunnersaurus Rex to maskotka klubu, o której było głośno po informacji o zwolnieniu jej w trakcie kryzysu covidowego. Zatrudnić ją chciała Sevilla, ale skończyło się na utrzymaniu posady przez tego miłego dinozaura. Thierry Henry, no po prostu geniusz i legenda. Do tego najlepszy strzelec w historii klubu z 226 bramkami. Wojciech Szczęsny, Łukasz Fabiański i Krystian Bielik to trzej Polacy, których kariery możecie kojarzyć z Arsenalem. Najwięcej, bo 181 spotkań zanotował z nich Wojtek. A to już wprost z szafy fana moja koszulka w kolekcji Arsenalu Londyn. Koszulka wyjazdowa z sezonu 2014-15, czyli ze zwycięstwem w FA Cup. Koszulka żółta z elementami ciemnoniebieskiego i czerwonymi dodatkami. Znajdziecie tu plastikowe i fajne w dodatku logo klubu, są i loga sponsora i producenta technicznego Pumy też na rękawkach. Dodatkowo czerwone paski po bokach i dodatek na rękawkach. A od środka dopisek przyszłość na zawsze zwycięska. Pozostała mi metka z hologramem. Skupmy się jednak jeszcze na plecach koszulki, gdzie znajdziemy taki mały element z głównymi kolorami klubu.
Jaki klub kolejnym razem, a może reprezentacja zawita do Szafy Fana? Nie zapominajcie o subie z dzwonkiem, łapce w górę i komentarzu, a na pewno tego nie przegapicie. Na razie!